Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, która urodziła Jezusa, zwanego Chrystusem. A oto tak było z narodzeniem Jezusa Chrystusa. Matka jego była zaręczona z Józefem. Zanim jednak zamieszkali razem, poczęła z Ducha Świętego. Jej mąż Józef był człowiekiem sprawiedliwym. Nie chciał jej zniesławić i dlatego postanowił rozstać się z nią po kryjomu. A gdy tak zdecydował, anioł pański ukazał mu się we śnie i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć twojej żony Maryi, gdyż to, co się w niej poczęło, pochodzi z Ducha Świętego. Urodzi ona syna, a ty nadasz mu imię Jezus, gdyż on uwolni swój lud od grzechów. Gdy Józef zbudził się, uczynił tak, jak mu nakazał anioł pański. Dzisiaj obchodzimy piękną uroczystość świętego Józefa, wspomnienie niezwykłej postaci. Tak, rzeczywiście święty Józef to jest postać niezwykła. Niewiele tak naprawdę mamy o nim, o nim powiedziane w Ewangelii, ale to, co jest powiedziane, rzuca na, na niego piękne światło. Rzeczywiście pokazuje go w bardzo dobrych barwach, pięknych barwach. Bo, bo co, co się dowiadujemy o świętym Józefie? Przede wszystkim, że on nie potępia Maryi w żaden sposób. Nie wiemy, jak dokładnie wyglądała rozmowa Maryi z Józefem po tym, jak za sprawą Ducha Świętego poczęła syna. Być może rozmawiali ze sobą, być może nie.
Poza tym, że Maryja powiedziała, że spodziewa się dziecka. Tak, no bo to z tej dzisiejszej Ewangelii wynika, że Józef musiał się jakoś od Maryi o tym dowiedzieć. Ale być może dowiedział się tylko tyle. Mniej prawdopodobne, chociaż myślę, że jest możliwe, że Maryja powiedziała dokładnie, jak to było, że przyszedł anioł i tak dalej. Bo co słyszymy? Że słyszymy, że Józef chciał Maryję zostawić. I oczywiście nie dlatego, że jej nie kochał, i właśnie, i na pewno nie dlatego, że się na nią obraził, że jej nie wierzył, że ją o coś oskarżył. Nie, wręcz przeciwnie. Wiedział, zdawał sobie sprawę z tego, że skoro Maryja nie ma syna, nie ma dziecka z nim, no to zostanie oskarżona przez ludzi. Będzie, rozejdzie się wiadomość, że Maryja zdradziła Józefa. Więc wolał to jakby wziąć na siebie, w tym sensie, że ją po prostu jakby porzucić. No i wtedy raczej Maryja byłaby traktowana jako porzucona po prostu przez męża. Z dzieckiem, czyli porzucona, kobieta porzucona przez męża, w dodatku razem z jej, jego synem, jego dzieckiem. Tak, więc raczej byłaby wtedy otoczona jakąś pewnie wsparciem, opieką. Myślę, mam nadzieję, nie znam dokładnie, nie wiem, jak ci ludzie by zareagowali, ale którzy tam znajomi, krewni Maryi, ale pewnie by tak zareagowali. No więc Józef jakby no robi chyba, ma pomysł najlepszy z możliwych na tę całą sytuację. I dlatego, kiedy tu jest powiedziane, że był mężem sprawiedliwym, to nie znaczy, że umiał porówno dzielić na przykład między dzieci cukierki, które miał, tylko był prawy. Nie? Właśnie takie znaczenie zresztą tego biblijnego słowa mąż sprawiedliwy. To jest człowiek prawy, no? Kochający, oba, o właśnie, też podobny do Boga, taki jak Bóg. No? W sensie serca, podejścia do człowieka i tak dalej. Tak, więc, więc te, tego się dowiadujemy o Józefie. Potem wiemy też, nie, z Ewangelii i Mateusza, i Łukasza, wiemy, jaki był troskliwy, wiemy, że Chronił Maryję i dziecko przed Herodem i tak dalej. Tak, był z Maryją, kiedy Jezus miał dwanaście lat i razem z nią, z jakimś trwogą, przerażeniem szukał, nie, zagubionego Jezusa, kiedy Jezus miał dwanaście lat. Tak, także widzimy, mamy niewiele o Józefie, ale wszystko, co jest właśnie o nim powiedziane, to, to jest opowieść o jego miłości. Tak, natomiast chciałbym zwrócić, tak mi się to rzuciło w oczy, jak przeczytałem dzisiaj tę Ewangelię, że zarówno do Maryi anioł powiedział nie bój się i to samo słowo nie bój się powiedział anioł do Józefa. Tam jest zresztą w tekście greckim to samo słowo phobeo. Właśnie nie bój się. I teraz właśnie, co to słowo oznacza? Czy to oznaczało, że zarówno Maryja, jak i Józef mieli nie czuć lęku? Myślę, że nie. To słowo nie bój się, chociaż może być odebrane w taki sposób, że jakimś wezwa- może być potraktowane jako wezwanie do nieodczuwania lęku, to jednak nie zawsze takie ma znaczenie. Ma też znaczenie nie kieruj się lękiem. I myślę, że tu właśnie mamy do czynienia z, tym, z takim znaczeniem. Zarówno Maryja usłyszała od anioła, nie kieruj się lękiem, bo ona była przestraszona tym, co teraz się dzieje, tym aniołem, tym, co anioł mówi. Też pod, mogła się przestraszyć tego, nie, co, co anioł jej powiedział i kierować się właśnie tym lękiem. To znaczy jakby pójść za tym, co lęk podpowiada, co podpowiada uczucie lęku. Tak, tymczasem, no, chociaż same uczucia są moralnie obojętne, w ogóle są dobre, piękne, pochodzą od Boga, należy je przyjmować z otwartością, to jednak nie zawsze należy działać pod wpływem lęku. To znaczy nie jest dobrym pomysłem robić pierwszą rzecz, która nam przyjdzie do głowy, a y, która wydaje się być skuteczna, żeby nie, nie odczuwać nie, w tym przypadku lęku. Tak, więc tutaj raczej chyba po prostu o to chodziło. Że anioł powiedział zarówno do Maryi, jak i do Józefa, nie kieruj się lękiem.
Czyli mówiąc inaczej, uwierz, zaufaj, o, zaufaj. To też może mieć takie znaczenie, nie bój się, to znaczy ufaj. Nawet jeśli czujesz lęk teraz, jakieś przerażenie, to ufaj. I teraz już tak konkretnie, nawiązując do tego, co, co Józef usłyszał, myślę, że Józef mógł bać się po prostu, że on sobie nie poradzi z tą rolą, którą ma do spełnienia, że to jest coś zbyt poważnego jakby dla niego. To, to wcale by mnie nie zdziwiło. Ja na jego miejscu na pewno bym coś takiego poczuł, pomyślał, że widząc, że nawet jeśli Maryja nie powiedziała wprost Józefowi o objawieniu, o tym, że przyszedł anioł, to pewnie Józef czuł, że tutaj ma do czynienia z jakąś tajemnicą. W związku z tym lepiej, żeby się wycofał, bo on sobie może z tym nie poradzić, on nie wie, o co chodzi, nie jest wtajemniczony właśnie, nie, w to, co się dzieje, więc może lepiej, żeby się wycofał. I to właśnie oznacza to nie bój się, zaufaj, dasz radę, Bóg jest z tobą i podejmij to zadanie. Weź Maryję do siebie, weź udział w tym, co dzieje się w życiu Maryi. Nie wycofuj się. Po prostu właśnie. Nie wycofuj się, zaufaj. Jest wszystko ok, wszystko jest pod kontrolą i to konkretnie kontrolą Boga. Tak. Czyli mówiąc też inaczej, kochaj. Ja myślę, że żeby kochać, potrzebna jest pewna odwaga. Tak. Praktykowanie miłości wymaga pewnego rodzaju pewności siebie. Tylko najlepiej, jeśli jest to taka pewność siebie zbudowana na Bogu. Czyli ja wierzę w siebie, wierzę w swoje możliwości, wierzę, że sobie poradzę, ale dlatego, że Bóg jest ze mną, dlatego, że wiem, że Bóg jest ze mną. Właśnie to jest, to jest chyba to, do czego zapraszał anioł Józefa w tym śnie. Tak.
I kiedy Józef zbudził się, uczynił tak, jak mu nakazał anioł pański. Przyjął Maryję, zaopiekował się nią, zaopiekował się jej dzieckiem, biorąc je za swoje. Biorąc je za swoje, tak. Także wracając do tego, co mówiłem na początku, rzeczywiście Józef jest postacią piękną, bo po prostu jest człowiekiem pełnym miłości. Człowiekiem, który potrafi kochać, a jednocześnie jest świadom swojej słabości, swoich ograniczeń. Nie pcha się jakby, nie? Tam, gdzie nie jest proszony, nie, nie zgrywa jakiegoś chojraka, nie chce jakby rządzić rzeczywistością właśnie. No. Póki nie wie, o co chodzi, póki nie czuje się jakby zaproszony, wezwany yy, konkretnie do yy, zaopiekowania się dzieckiem Maryi, nie pcha się, yy, nawet jest gotów, nie, się wycofać, chociaż na pewno serce mu się darło, nie, wtedy roz, roz, dzieliło, dzieliło na pół, nie? Bo przecież Maryję kochał, chciał ułożyć sobie z nią całe swoje życie. Tak, więc, no ale kiedy Bóg daje mu do zrozumienia, mówi, nie bój się, to znaczy uwierz w siebie, ja jestem z tobą, to idzie za tym głosem. I to jest właśnie piękne. Ja to biorę dzisiaj i z tej Ewangelii, i od Józefa, który dany jest nam po prostu jako pewien też wzór, przykład, jak się kocha ludzi.